W małym miasteczku wszyscy znali Zosię, właścicielkę najlepszej burgerowni. Jej hamburgery były legendą, ale nikt nie wiedział, że Zosia prowadziła również tajemnicze życie. Każdego czwartku wieczorem w jej lokalu odbywały się nielegalne spotkania, gdzie ludzie wymieniali się sekretami. Pewnego dnia do burgerowni wszedł Piotr, przystojny nieznajomy, który od razu zwrócił uwagę Zosi. W miarę jak ich rozmowa się rozwijała, Zosia poczuła, że w jej sercu zrodziła się iskra. Jednak w tej chwili w jej myślach zagościł niepokój. Coś w nim wydawało się zbyt znajome, zbyt bliskie. Mózg Zosi ukrywał przed nią prawdę. Czy to nie był tylko przypadek? Przypomniała sobie, że Piotr był związany z osobą, która kiedyś zdradziła jej zaufanie. Teraz miała 3 sekundy, by zdecydować. Zaryzykować serce w imię uczucia, czy uciec przed bolesną przeszłością? Czy widziała to, co myślała, że widzi? Czy to był tylko flirt, czy coś znacznie głębszego? Zosia wzięła głęboki oddech. Co wybierzesz ty?